Cześć, cześć, dzień dobry, u mnie słońce, także nareszcie się zebrałam i jestem z dwoma katalogami. Już Wam mówię, dlaczego z dwoma, bo na dobrą sprawę za 2 dni mogłabym powiedzieć, że nagrywam Wam nowości z poprzedniego katalogu, więc to już tak trochę nie bardzo brzmi. Więc dzisiaj mam katalog aktualny, który za 2 dni się kończy i kolejny nowy. Pokażę Wam nowości, które się pojawiły w obu tych katalogach i myślę, że na pewno coś Was zaciekawi. I lecimy z katalogiem aktualnym. Na pierwszych stronach SHOW GLOW, na pierwszych stronach katalogu mamy te kosmetyki. Są bardzo lśniące, imprezowe, sylwestrowe, karnawałowe, ale do użycia też na co dzień, przez to, że są po prostu poręczne i zaraz Wam powiem, o co chodzi. Już Wam pokazuję wszystkie te kosmetyki, jak one wyglądają. Mamy tutaj rozświetlacze w dwóch odcieniach. Tutaj mam akurat odcień ten bardziej wpadający w róż, drugi jest bardziej wpadający w złoto. Tak wygląda. Fajnie rozświetla, jest delikatny, delikatny, pudrowy i idealny na co dzień. Już go przetestowałam i stwierdzam, że na co dzień jak najbardziej do małej kosmetyczki go wrzucę, żeby mieć gdzieś pod ręką. Dalej mamy cienie do oczu. Tych cieni do oczu jest 5 odcieni, ja mam tutaj 3. Z tym, że każdy z tych cieni, z tych 5 cieni jest podwójny, więc na dobrą sprawę daje nam to 10 odcieni. Tutaj jest creme brulee, jest to odcień brązowy, ciemniejszy brąz w kredce i jasny w takim błyszczyku. Tutaj mamy fiolet i tu jest fiolet i taki jasny, różowy, nie wiem jak nazwać ten kolor, liliowy, bardzo ładny. On się fajnie komponuje z moimi włosami, więc pewnie go sobie zostawię. Kolejny to brąz z niebieskim i mamy tutaj jeszcze beż z fioletem i jeszcze jasny taki róż z jasnym fioletem. Wszystkie te cienie już Wam pokazuję na moim. To jest taka kredka, coś a la woskowa kredka i robi nam to taką piękną kreseczkę, którą możemy rozmazać, którą możemy zostawić, którą możemy cudawianki robić. Z drugiej strony odkręcamy i mamy tutaj cień taki jakby w błyszczyku. On się fajnie zgrywa i dopasowywuje do tego cienia, który mamy w kredce, ale jest inny, czyli już mamy dwa cienie w bardzo małej pojemności. I teraz słuchajcie, dlaczego na co dzień? Bo niedługo wybieram się do szpitala i jak wiecie, spakowanie się do jednej walizki dla siebie i dla dziecka to jest w ogóle wow. I pomimo tego, że palety te najnowsze, wielkie są super, <laughs> to nie zamierzam brać jej do szpitala, więc na pewno spakuję ten cień, bo jest to cień fajny, mały, poręczny, który zmieści mi się w walizce.
Mam też błyszczyk, który używam z tej serii i to jest błyszczyk mój prywatny, który mam właśnie na ustach. Wszystkie błyszczyki z tej serii są holograficzne, fajnie się mienią. Mamy tutaj 4 odcienie. Zobaczcie. I wszystkie są z takimi drobinkami. Złoto, róż, fiolet i pomarańcz. One wszystkie ślicznie wyglądają. Testowałam je na same usta i nakładałam też już na szminkę. I na szminkę, i na same usta wyglądają genialnie. I to na tyle z katalogu aktualnego. Zapraszam Was na wyprzedaż jeszcze do środy aktualną i zobaczymy, co tu się dzieje w katalogu najnowszym. Zestaw Encanto, jest to Encanto Charming. Encanto Charming w odcieniu różu, czyli Encanto różowe, mamy tutaj ciemne, to wcześniejsze. I tutaj mamy taki delikatny różowy. Już Wam pokazuję i czytam, co tutaj jest. Mamy cały zestaw do zamówienia, czyli wodę perfumowaną, olejek, żel pod prysznic, mgiełkę i krem do rąk lub zestaw prezentowy w pudełku gotowy. Słuchajcie, prezent idealny na walentynki. I jaki to jest zapach? Słodki ananas, soczysta jeżyna i drewno sandałowe. Już sprawdzam. Mam tutaj zapach. Tak wygląda zapach. Mgiełka i mam tutaj jeszcze krem do rąk, także 3 kosmetyki do przetestowania, do sprawdzenia. A zapach jest bardzo delikatny, delikatnie kwiatowy i owocowy. Wyczuwalne są te jeżyny i kwiaty. Fajny zapach, nie jest bardzo mocno kwiatowy, że te kwiaty nie są takie wow na pierwszym miejscu, tylko właśnie jest fajna, fajna, delikatna słodycz jeżyny połączona z kwiatami. O tak. Bardzo ładnie, bardzo ładny, naprawdę. Taki zmysłowy i delikatny, fajny. Podoba mi się. Ja szczerze mówiąc nie wąchałam tego zapachu wcześniej, więc był dla mnie zaskoczeniem. Kolejna nowość. Możecie tutaj zamówić tylko i wyłącznie perfumetkę, bo dopiero w kolejnym, następnym pojawi się pełnowymiarowy zapach. Jest to zapach Her Story. Tak wygląda. Widzicie? Tak wygląda ten zapach. Bardzo elegancki, taki czysty, przejrzysty. I taki też jest ten zapach. Ja już go testuję od jakiegoś czasu, już od jakiegoś czasu używam. I muszę Wam powiedzieć, że pierwsze, co pomyślałam, jak sprawdzałam ten zapach i gdzieś go tam wąchałam i testowałam, to przypomniał mi się zapach syropu, antybiotyku, takiego jakiegoś białego, coś takiego.
Bo powiem Wam, że jest to zapach całkiem inny niż zapach do tej pory. I na początku nie mogłam się przełamać, ani przyzwyczaić do niego, przez to, że wydawał mi się całkowicie inny niż wszystkie moje zapachy, ale po kilku dniach, no w sumie po 2 tygodniach, gdzieś tam jak go czułam koło siebie i używałam, stwierdzam, że ten zapach mi się podoba, on jest ładny, tylko że jest po prostu całkowicie nie mój i całkowicie inny naprawdę niż wszystkie zapachy, które do tej pory miałam, więc potrzebowałam trochę czasu, żeby się do niego jakby przełamać, bo jest bardzo piękny i to jest zapach z serii tych zapachów, które bardzo się podobają na kimś, a na sobie no coś jest nie tak, więc tutaj mówię, potrzebowałam czasu, żeby się do niego przyzwyczaić. Różowy pieprz, irys i nuty paczuli, także bardzo taki kobiecy i inny zapach. Warto, słuchajcie, spróbować, jeżeli jesteście zainteresowane, możecie go u mnie sprawdzić, przetestować, zobaczyć, czy Wam się spodoba. Ja na razie przy nim zostaję i zobaczę, co dalej, czy po prostu mi się znudzi, czy mi się nie znudzi, czy zostanie na dłużej. Kolejna nowość, bardzo piękne, metaliczne, matowe szminki, pomadki. Jest tutaj 6-8 odcieni, matowe pigmenty i metaliczne drobinki. Mam tą szminkę w odcieniu Metallic Cherry, tak? Tak, Metallic Cherry. Nałożę na usta i zaraz zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Już widzę bardzo soczysty, ładny odcień. Nie lubię czerwonego koloru. Ten delikatnie wpada w takie bordo, w takie odcienie fajne, więc jeszcze ten odcień jest dla mnie znośny, nie jest to czerwień, czerwień klasyczna. Słuchajcie, odcień fajnie wygląda na ustach. Nie jest to ani klejące, jak nie lubię w błyszczykach tego, że są klejące. To nie jest klejące. Zdecydowanie się nie klei. Wygląda na ustach tak pół na pół. Nie wiem, czy jak szminka, czy jak błyszczyk, ale rzeczywiście jest matowe i lśniące zarazem, także do spróbowania dla Was. Zobaczcie, tutaj macie te różne odcienie. Są odcienie wpadające w róż, w złoto, w srebro, także każdy tutaj znajdzie coś dla siebie, zwłaszcza na jakąś imprezę sylwestrową lub karnawałową. Powiem Wam, że to na pewno nie jest mój odcień. Delikatnie się gryzie z moimi różowo-niebieskimi włosami, więc średnio pasuje mi odcień, ale sam kosmetyk jak najbardziej jest na plus.
Żel 3 w 1 z serii Avon Nutra Effects, taki niebieski i już Wam mówię, co ten żel nam działa. Aktywowany przez parę wodną, idealny do oczyszczania pod prysznicem, czyli szybki żel do oczyszczania twarzy, do mycia twarzy. Lubię takie żele, nie lubię mleczek i takich gęstych, tłustych rzeczy, które są takie ciężkie dla skóry. Fajny żel, będę go używać i Was też zachęcam, bo fajnie się sprawdzają właśnie do szybkiego oczyszczania twarzy. Kolejna rzecz i tutaj mamy szminki, słuchajcie, są to te szminki po tej stronie w takich ciemnofioletowych opakowaniach. Jest to lśniąca szminka efekt pryzmatu. I te szminki, moi drodzy, mam wszystkie odcienie. Mam u siebie wszystkie odcienie tych szminek. Jedną szminkę mam swoją, której używam. Akurat znowu mi się wyjęła czerwona. Wszystkie te szminki mają takie błyszczące, drobniutkie drobinki, które nadają fajny efekt pryzmatu, ale te szminki pokażę Wam w osobnym filmie wszystkie odcienie, jak wyglądają i zobaczymy, jak się Wam to spodoba. Mam jeszcze jedną nowość, która również dopiero w kolejnym katalogu się pojawi. Avon Euphoric, tusz do rzęs. Ten tusz będę sama używać, bo jestem ciekawa, jak on wygląda. Opakowanie ma przepiękne, takie opalizujące, fioletowe i ma taką szczoteczkę. Jestem ciekawa tej szczoteczki, przez to stwierdzam, że sama będę go testować. Sprawdzę, jak on się nosi i wtedy powiem Wam coś więcej. <laughs> Nie powiem Wam, że zapraszam Was na kolejny filmik, czy na nowości z kolejnego katalogu, bo nie wiem, czy dotrwam i czy po prostu nie nagram go ze szpitala. W tej chwili zapraszam Was jeszcze do zamawiania z aktualnego katalogu. Do środy jest aktualny. Zachęcam Was przede wszystkim do tej najnowszej serii SHOW GLOW, bo kosmetyki są genialne. Zobaczcie, są naprawdę pięknie mieniące się, oprócz matowej szminki, bo to nie to. Błyszczyki, podwójne cienie, kredki i rozświetlacze. Genialne kosmetyki, naprawdę genialne. I zachęcam również do zapoznania. Zachęcam Was również do już nowego katalogu, do obejrzenia, przeglądnięcia, sprawdzenia, co się będzie działo, bo jeszcze będę miała dla Was niespodziankę, która jest tutaj, ale to też w osobnym nagraniu. Na razie zapraszam po katalogi, jeżeli wolicie tę wersję papierową, to po katalogi. Możecie mnie złapać, gdzieś tam zawsze poprosić o katalog lub do e-katalogu, który znajdziecie na Facebooku, na internecie i do zamawiania naszych nowości, testowania. No i mam nadzieję, że jeszcze zdążę nagrać te filmy, które obiecałam, że nagram. Do zobaczenia.